I ruszyły. Bardzo ładny, równy, dobry start. Oj, problemy ma tam jeździec z Salsabilem Du, ale już opanował konia. Koń prowadzi. Salsabil Du na prowadzeniu, niesie się bardzo. Na drugiej pozycji Jesk de Buzul. Dalej Java d'Vialet, Estatura oraz Kito. Z niewielką przewagą prowadzi Salsabil Du. Na drugiej pozycji Jesk de Buzul, na trzecim miejscu Java d'Vialet i razem z tyłu Kito oraz Estatura. tysiąc siedemset metrów do celownika. Salsabil Du już się uspokoił, jeździec go opanował i prowadzi z przewagą dwóch długości nad Jesk de Buzul. Na trzecim miejscu Java d'Vialet, na czwartej pozycji Estatura i na piątym miejscu Kito. tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów do celownika. Salsabil Du wciąż na czele, na drugiej pozycji Jesk de Buzul, później Java d'Vialet, Estatura i Kito. W zakręt wprowadza stawkę Salsabil Du. Za nim razem łeb w łeb Jesk de Buzul i Java d'Vialet. No i kolejną parę tworzą Estatura oraz Kito. Salsabil Du na drugiej pozycji Java d'Vialet, na trzecim miejscu Jesk de Buzul, czwarte miejsce zajmuje Kito i na piątej pozycji Estatura. Do celownika zostało siedemset metrów. Salsabil Du, koło niego Java d'Vialet. I są już na prostej. Wyprowadza Salsabil Du. Sporo przy wewnętrznej zyskał Jesk de Buzul. Środkiem toru finiszuje Java d'Vialet. Zacięta walka na trzysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. Jesk de Buzul i Salsabil Du. Salsabil Du, Jesk de Buzul, Salsabil Du, Jesk de Buzul. Te dwa konie w walce o zwycięstwo. Jesk de Buzul i Salsabil Du, Jesk de Buzul i Salsabil Du. I zdaje się wygrywa Jesk de Buzul na drugim miejscu, Salsabil Du na trzeciej pozycji, Java d'Vialet.